Zero profesjonalizmu, panie Składanowski. Zero! Naprawdę.
Ale jestem głodna, Boże.
Za chwilę tu będzie zabójstwo, a nie będziesz głodna.
Czemu?
No zobacz, co on robi ciągle.
Już ciepłe? Można nakładać?
Można.
No to czemu prezes zamknął?
Żeby cieplejsze było.
Aha. No, taperwerek widzę. Ale prezes od razu...
Parze mlecznym. Nie, po jednym, bo mało widelcy mamy. Nie trzeba łyżki chyba.
Panie prezesie, pytanie zasadnicze, dlaczego się dzisiaj tutaj spotykamy?
Nie wiem, czy to narodziła się nowa świecka tradycja. Nie, nie jest to zakład, jak tu Kasia podpowiada. Po prostu w czasie meczu, kiedy dziewczyny grały w Toruniu, przypomnę, szczęśliwie wygranym za 3 punkty, pan prezes Rokita obiecał, że postawi pizzę, jak będą te 3 punkty. No i ja, że tak powiem, próbuję się wkomponować w to, bo obiecałem, że jak z Wisłą będzie za 3 punkty, to ja z kolei ugotuję spaghetti. No i to właśnie to jest to spaghetti. Mam nadzieję, że dziewczyny będą zdolne do następnego meczu.
Zaraz obadamy. Fifi.
A ty gdzie żeś polazła?
Niech pozuje.
A, rozumieć.